Wielu z nas w tym roku nie pojedzie na wymarzone wakacje. Bytomska kawiarnia w Lufcie stworzyła ciekawą alternatywę, jaką jest miejska plaża.
Takie cudeńko piaskowe razem z naszą cudowną menadżerką wpadliśmy na ten pomysł podczas wirusa, koronawirusa. Mieliśmy dużo czasu, żeby przemyśleć, jak ten rok nadrobić, te straty wszystkie, które przez tego wirusa były, więc wpadliśmy na pomysł plaży wraz z moją Luft ekipą, która nas tutaj cały czas wspiera. Mamy cudownych ludzi, którzy po prostu robią wszystko, żebyśmy wrócili z powrotem na ten właściwy tor. No i mam nadzieję, że przyciągniemy tą oto plażą jak najwięcej klientów, nie tylko z Bytomia, ale z całego Śląska.
Za chwilę przeczytamy regulamin, bo on jest taki dadaistyczno-surrealistyczny, czyli z jajem.
Stworzyliśmy dla naszych gości, dla plażowiczów regulamin. Mamy nadzieję, że wszyscy się do niego dostosują. Teraz przeczytam 9 najważniejszych punktów. Zaczniemy od pierwszego. Na plaży zabieraj zawsze dobry humor, klapki, białe skarpety i reklamówkę z Biedry. To jest <laughs> strój konieczny, więc jakby od tego punktu zaczynamy. Z twoim czworonogiem zapraszamy do lokalu lub do ogródka przed lokalem, natomiast na plażę wstęp tylko z wielbłądem. Zamówienia składaj i opłacaj tylko przy barze. Wszystkie niezapłacone rachunki będzie ściągał Urząd Skarbowy w Bytomiu. Dbaj o naszą plażę, korzystaj z popielniczek i WC. Obiekt jest monitorowany, więc nie rozbieraj się do naga. Facebook tylko czeka na takie zdjęcia. Dobrze oczyść buty po wyjściu z plaży. Twój partner, partnerka nie musi wiedzieć wcale, gdzie byłeś. Szanuj meble i sprzęt. Może w przyszłym roku Urząd Miasta pozwoli nam tutaj stworzyć basen dla mieszkańców Bytomia. Korzystaj z filtra 50. Mamy mało miejsca w lodówce i chcemy raczej chłodzić dla Was piwo. Czekaj cierpliwie na swoje zamówienie, nie przebieraj nogami, nie rozgarniaj nam piasku. Wiedzieliśmy, że będzie szał, ale że nie aż taki!
Pytaliśmy mieszkańców Bytomia, co sądzą o plaży w tym miejscu.
Zawsze, zawsze to coś innego. No do tej pory tutaj nam zabetonowali nam cały plac. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. No.
Bardzo to świetnie, świetnie. Doskonała rzecz. W ogóle wszystkie innowacje są wskazane, żeby było inaczej niż na co dzień.
Zachwycona jestem, właśnie się teraz rozglądam. Mówię, że to bardzo ciekawy pomysł, bardzo mi się podoba. Jestem zadowolona. Na pewno będziemy korzystać z mężem.
Dzisiejsze otwarcie plaży połączone będzie z występem bytomskiej artystki Pauliny Szybkowskiej, która z okazji Dnia Dziecka zaśpiewa wyjątkowe utwory dla najmłodszych.
Będą piosenki z Disneya, wszystkie znane piosenki z Disneya, między innymi z Króla Lwa, z Krainy Lodu, z Małej Syrenki, więc myślę, że znajdzie się coś dla każdego, ale nie chcę mówić o tym, że to ja będę gwiazdą, bo gwiazdą będą wszystkie nasze dzieci, których jest dzisiaj święto.
Zapraszamy już dzisiaj o godzinie 17 na oficjalne otwarcie plaży. Zabawa i dobry humor gwarantowane.